Cześć kochani, to VeryBerryGirl alias Jagodzianka i dzisiaj ponownie gramy sobie w Tobiego. Mam nadzieję, że to już będzie ostatni odcinek z tej serii, a więc chodźmy dalej. <laughs> Zobaczmy, co teraz czeka naszego bohatera, bo widzę, że będzie ostro. Dobra. Dobra. Czekajcie, w którym ja tu momencie mam skoczyć? Aj, za szybko. Okej. Ach, tu jest deska! Tu jest deska! Uf, udało się. A i znowu deska. Dobra, tam chyba znowu trzeba wskoczyć, nie? Oj! A to dwa razy teraz muszę podskoczyć. Uff, ledwo co. Dobra. Mamy naszego przyjaciela. Mhm. Dobra, tu jest jakiś mechanizm śmieszny. Jakie tutaj dziwy robią. I tamten kręci coś. Ej, chyba zwaliłam. Teraz? Dobra. Oni tam kręcą u góry tym. A. Na to mogę wskoczyć? Mogę. <gasps> Nie! Nie wiem, co ja zrobiłam właściwie, ale dobra, jest tu checkpoint. Dobra, nie zatrzymujemy się, lecimy. Och. A to co to było właściwie?
Ach, dobra. No, tam na dół zejść? No, ale to fartem mi się chyba udało. Uff! Spanikowała mnie. Ból, ból. Dobra, czyli my musimy tu wskoczyć i teraz iść. Dobra. Nie wiem, tam na dół mam zejść? No właśnie tu Toby. Podskoczyć? Co ja mam tu zrobić właściwie? Coś tu popchnąć? A może pociągnąć? Nie. To jest jakaś linka, ale... Może tak... Nie widzę tam, żeby gdzieś była jakaś grubsza belka. A, czekajcie. No właśnie. Tu. Teraz. Dobra, tam jest przyjaciel do uratowania. To tak tylko? A, ciekawe, czy ja nie zginę teraz, tak? O, nie. Dobra. No, to coś nowego. Dobra. Myślę, że chyba wiem jak. Tak? Kręcisz się? Idziesz? Tak? Tak? Powoli, powoli. <laughs> Ale będzie zabawa. <laughs> A, nie! O. Chciałam być szybsza, ale mi to nie wyszło. No, dobra. Idziemy? Idziemy. Po prostu idziemy. A nie, tu nie. Tu musimy poczekać. <laughs> Bzz. Bzz.
Dobra, lecimy razem z tym kółkiem. A tu musimy poczekać, bo nie zdążymy. Dobra. O, ale przynajmniej już zaliczyło mi tu. A co teraz? Ach, to się rusza. Dobra. Patrzcie, te łazęgi u góry też sterują tym. Tu mnie to sięgnie, czy nie? Sięgło mnie. Musisz w dobrym miejscu stanąć. Może zdążę tak w sumie, nie? Dobra, a tu? Okej. Lecim. Dobra. Udało się. A co to robi? Ojej! Dobra. Ech, dobra. Ciekawa jestem, czy to tylko raz idzie, czy to się tak cały czas rusza? Czy ja muszę tak wycelować z tym? Dawać. Dawaj, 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 dawaj. Że wiecie, o co chodzi? Czy to wróci do mnie? Nie wróci. A to zasłania obydwa, czy tylko... A, jest taki moment. Aj. Ach, udało się. Uff, fartem. Ale się udało. Dobra. Co to było? Coś mi tam mignęło, ale... Co? Uuu, piesek! Ale ja widzę, że ja się schowałam, czyli ja muszę tak chować się przed nim.
Ale jaja. Fajne to. Dobra, poczekamy tutaj chwilę. Mam nadzieję, że mnie tu nie zobaczy. A! Ale on tu mnie widzi, nie? Ja tu muszę skoczyć! Ja! Jaki żart! Dobra, poczekam, aż on wróci sobie i ten, i wtedy pobiegnę. O nie! <laughs> Okej. Ja od początku. Weźcie to zobaczcie. Dobra. Nie, ja tak powoli, powoli. Nie będziemy szaleć, nie? Dobra, to poczekamy teraz. W sumie teraz jeszcze mogłam chyba pobiec, ale... Ua! Ach, dorwał mnie. Ach, no bo tam przecież ja nie stoję na tym, tylko muszę podskoczyć. Dobra. Fajne, fajne to. Podoba mi się. Dobra. Ach. Lecimy. Uff. Dobra. Ja sobie poczekam chwilę, bo tak nie byłam przygotowana. Dobra. O. To już wszystko z tym pieskiem. Podejrzewam, że kolejna zębatka. Tak jest. O, musimy sobie dwie puścić. No to se kurde pomyśleli twórcy. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj jedna i druga. Ach, prawie. No, chyba za ten... No. Dobra, poczekajmy, aż zlecą mi jeszcze raz. Dobra. Aj, za szybko poleciał mi.
Udało się. Taka ten cisza i skupienie. Nic nie ma. Tu widzę, coś u góry jest, ale to ta winda chyba nas tam zabierze. Dobra, kochani, i wygląda na to, że jesteśmy przy ostatnim bossie. Ostatnim, w sumie to pierwszy boss, ale... Dobra. Widzę, u góry są dwie wajchy. I tam jest wajcha, więc chyba musimy... Może jeszcze... O Jezu, oni bomby jeszcze rzucają. <gasps> Czekajcie, muszę to wyczaić, jak to działa. Wiecie, że to na jednym zgonie się nie skończy, nie? Mhm. Jezu, jeszcze laser. O, i tam jest przy... O! Łap! I ja zaczynam stąd. Świetnie. Gdzie tu będzie... O Jezu, myślałam, że to będzie bezpieczniejsze miejsce. Chryste, panie, co jest? No zwariował. Dobra. Wiecie co, chciałam sobie tego przyjaciela złapać, ale ja go tak nie złapię. Dobra, odsuńmy się i teraz lecimy. Mam nadzieję, że zdążę przed laserem, żeby chociaż go dorwać. Dobra. To jest taki safe spot chyba. Ej, ale jak ja mam tam wskoczyć? Ach, ten laser musi być po prawej stronie. Dobra, jedziemy szybko, szybko, szybko. Ua. Ciekawa jestem, czy to mi zapamięta, jak ja tą wajchę przełożę. Dobra, jednego zabiliśmy. Ale sobie to by mnie zgarnęło. Teraz jeszcze tamtego, nie? Czekajcie, jak ja to mam zrobić? Dobra, ja to muszę przeskoczyć. O, a! Jest. Patrzcie, i znowu trzeba ich robić, nie? Chyba. Dobra.
Strzały! No tak, co jeszcze? Uff, udało się. A! To jest jakaś makabra. Ale mi się zablokował, nie gnojek jeden. A! Dobra. Dobra, skosiliśmy tego. Ale musimy znowu tamtego zrobić. Ja nie mogę. I weź tu wróć. Boż. To jest jakaś masakra. Ale zawahałam się i zwaliłam to, nie? Uff. Czekamy chwilę. Czekajcie. Jesteśmy w krzyżowym ogniu. No weź! Przestań. Uspokój się, facet. No! <laughs> Udało się. Tak? Udało mi się? Ale ta piła dalej łazi, nie? Czyli ja mogę ciągle zgon zaliczyć. Tak? Czy ona stoi? Nie wiem. Okej, jest już autoscenka. On mi koronę oddaje. A, mam dwie opcje do wyboru. No i co tu wybrać? Wiecie co, moi kochani? Specjalnie dla was będę to przechodzić jeszcze raz, więc na razie weźmiemy od niego koronę, a następnym razem go zniszczymy i zobaczymy, jak to się wszystko pokończy. Dawaj tą koronę. Okej, ten zgona załapał.
To już? A my staliśmy się teraz złym królem. The bad ending trofeum. Tak, i cała kraina pogrążyła się w chaosie i zniszczeniu. Stworzone przez pana Lukasa Navratila. Mówię, jeżeli dobrze to wymawiam. Dobra, kochani. Ja to teraz przerwę tutaj i wrócę do Was z kolejnym zakończeniem. Tak w ogóle jeszcze może szybkie statystyki. Przechodząc to pierwszy raz, zaliczyłam 173 zgony. <laughs> I znalazłam 23 przyjaciół, co i tak jest nieźle. Jak na pierwszy raz? Spoko. Dobra, lecimy z drugim zakończeniem. Dobra, kochani, mamy to w końcu. Nie wiem, ile razy znowu zaliczyłam zgon, ale udało nam się po raz kolejny. Tak więc chodźmy zobaczyć teraz dobre zakończenie. Dobra. Toby. W sumie król i tak zaliczył zgon. No patrzcie, wszyscy się teraz dobrze chyba zrobili, bo te oczy im się zmieniły. The good ending trofeum wpadło. No i jak widzimy, wszystko jest fajnie, pięknie, cisza, spokój. Wszystko wróciło do normy. No. Mam nadzieję, że Wam się gierka podobała. Myślę, że było parę fajnych takich momentów, nie? I że w ogóle ciekawie była zrobiona. No mnie się podobała bardzo, lubię takie gierki. Więc jeżeli znacie jeszcze jakieś tytuły, to podeślijcie mi, proszę, chętnie zobaczę, nie? No i jeszcze zobaczymy sobie statystyki, jak tam mi poszło.
186, czyli 13 zgonów więcej, jeżeli dobrze pamiętam. No, ale to i tak chyba nieźle jak na taką gierkę. <laughs> No nie wiem, czy no na pewno są tacy, co przeszli to bez żadnego zgona, nie? No, ale ja do nich nie należę. Dobra, kochani, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, proszę zostawcie mi kciuka w górę. Subik też byłby bardzo mile widziany. No i do zobaczenia w następnych seriach. Dziękuję Wam za oglądanie. Cześć!